Szóstego grudnia w naszej szkole odbył się mikołajkowy turniej siatkówki. W zmaganiach wzięły udział reprezentacje dziewcząt i chłopców z liceum, gimnazjum, a nawet nauczyciele. Sprawcą całego zamieszania był profesor Zbigniew Żuk. Jak pani ocenia poziom turnieju?
Bardzo wysoki.
Panie trenerze, dobrze grają?
Bardzo dobrze, tak?
Jest pan zadowolony?
No oczywiście.
Mimo że turniej miał być oderwaniem od książek i dobrą zabawą, na boisku panowała atmosfera rywalizacji. Nie brakowało asów serwisowych, ofiarnych obron i ataków w same narożniki boiska. Na trybunach także panowała dobra atmosfera. Przybyło wielu wiernych kibiców. Każdy miał swój typ zwycięzcy. A Piotrek, komu kibicujesz?
Nauczycielom!
A ta Smoleńska, komu kibicujesz?
Kibicuję dziewczynom, ale...
Którym dziewczynom, Selo?
No z liceum, oczywiście, że tak.
Panie profesorze, jak jest?
Dobrze, ale będzie gorzej, jak najstarsze.
Jak się grało?
Dobrze, w miarę.
A jak ocenia pan poziom turnieju?
Bardzo wysoki.
Komu kibicujesz?
E, tutaj będzie grał gimnazjum, tak? Czyli raczej chyba gimnazjalistą. No dziś wiesz, jak wygrają, nie?
Kasandra Krawczyk, Kasandro, komu kibicujesz?
E, e, a kto gra?
Jest z nami atakujący reprezentacji liceum chłopcem.
Nie jestem atakującym, idioto. Jesteś ze mną w reprezentacji, nie wiesz, gdzie jestem na pozycji.
A kim ty jesteś?
Ja jestem przyjmujący.
Artur Szepa, komu kibicujesz?
Trudna decyzja, naprawdę.
Dlaczego nauczycielom?
Bo jeszcze nie pisałem testu z P P.
Alek, komu kibicujesz dzisiaj?
Ja kibicuję oczywiście licealistom. Uważam, że jest to wspaniała drużyna i zgranie naprawdę zasługuje na wielki, na wielki, na wielką piątkę. No i to tyle chyba.
I jest również z nami Natalia Ważny, piękny z Matwizu. Natalio, komu dzisiaj kibicujesz?
Liceum i naszym nauczycielom super.
Ale dlaczego akurat liceum?
Bo jest najlepsze.
Jest z nami Krzysztof Wawrzynkiewicz. Krzysiu, komu dzisiaj kibicujesz?
No ja zawsze Maćkowi.
Dlaczego akurat jemu?
Jak to dlaczego? Bo jest skrzydłowy w piłce nożnej i go, go kocham.
Uwaga, jest z nami Karol Szymański, kapitan reprezentacji Liceum Chłopaków. Karol, jaka jest taktyka na dzisiejsze spotkania?
No lecimy tutaj.
Nie bać się, nie bać!
Nie bać się, nie bać. I nauczycieli o, o grę w siatkówkę.
Triumfatorami zmagań okazała się reprezentacja chłopaków z Kopernika, którzy już niedługo będą bić się o mistrzostwo dzielnicy Wola. Trzymamy kciuki. Owacje na stojąco należą się reprezentacji dziewcząt, która zdobyła złoty medal. Już w marcu zmierzy się z najlepszymi zespołami Warszawy na Warszawskiej Olimpiadzie Młodzieży. Połamania nadgarstków życzy redakcja Kopernik T V. Jest z nami również Adam Piszczek, niekryty fan siatkówki. Adamie, komu kibicujesz podczas dzisiejszego turnieju?
Jankowi Andrzejczukowi.
Dlaczego akurat Jankowi?
Bo on jest moim kochankiem.
Chcesz, żeby to zostało wyemitowane w telewizji?
Tak, to jeszcze.
Jest z nami również Adam Piszczek, niekryty fan siatkówki. Adamie, komu kibicujesz dzisiaj?
Jankowi Andrzejczukowi.
Ale dlaczego akurat Jankowi?
Ponieważ Janek jest moim przyjacielem.